Po naklejeniu w narożniku akwarium wygląda nasz wskaźnik temperatury. Oczywiście musi się ustabilizować. A do tego celu, żeby sprawdzić kalibrację, użyjemy termometru typu K-Type. Termometr profesjonalny z firmy RS. Bardzo dobry termometr. Sprawdzam jego kalibrację z termometrami profesjonalniejszymi jeszcze bardziej. Także powinien być dobry wskaźnik. W tej chwili mamy już 27,8. Położymy termometr i sondę umieścimy w tym samym miejscu, gdzie jest nasz termometr, tak aby wskazania były wiarygodne. No i zobaczmy, co pokazuje nasz termometr. Otóż temperatura 26 stopni. Taką mam ustawioną temperaturę właśnie na grzałce. I zobaczmy, co warte są te termometry sprzedawane, które mają niby przez szybę pokazać nam temperaturę. Otóż w tej chwili mamy 27,5 stopnia. Wskazanie od szyby. Dlaczego tak jest? No, trudno mi na to odpowiedzieć. Natomiast może poczekajmy jeszcze trochę. Tak się to ustabilizowało. I być może wskaźnik będzie inny. A później przykleję tą sondę do szyby i sprawdzę. Tak po prostu, czy warto kupować takie gadżety. No, gadżet wygląda naprawdę fajnie. Oddalając się od akwarium, uważam, że wygląda to fajnie. Dotykamy, kiedy mamy ochotę zobaczyć temperaturę. Można przestawić też Fahrenheity i sobie popatrzeć. Także mamy tutaj 26,1 stopnia. Żeby tego było mało, mam jeszcze jeden też bardzo dobry termometr, który mam u syna przy akwarium. I właśnie go podłączę, tak aby wskazania porównać i mieć taki pogląd mniej więcej, aby uniknąć po prostu błędów w pomiarach. Dobrze się czasem posłużyć wieloma urządzeniami. No i tu też mamy 26. Tylko że w tej chwili muszę trzymać sondę. A nie jest mi to na rękę z telefonem, więc za chwilę. Tak właśnie, jak jest człowiek nieprzygotowany do nagrania filmów. Dobra, mam sondę włożoną i słuchajcie, Otóż pomiar 261, 261 i zobaczmy tutaj 2,6,9. No jeszcze pewnie poczekamy troszkę, bo spada ta temperatura, czyli ten odczyt potrzebuje czasu. Aczkolwiek jeżeli zbliży się powiedzmy 0,2, no to już można brać to jako wiarygodny odczyt, prawda? Tak to wygląda, moi drodzy. No termometry profesjonalne nie kłamią raczej. Jeden mam do akwarium u syna w pokoju, jeden tutaj do tego mojego. No i tu dodałem taką hydrofonikę, słuchajcie. I nawet się podoba rybkom. No to mam wskaźnik dwutlenku węgla. Nie daję dwutlenku węgla, ale chciałem mieć wskazania, jak sytuacja wygląda. W kamerze wygląda na bardziej niebieskie, a tu gdy patrzę takie bardziej w zielone. No ale jest to wskazanie tego płynu, który styka się z wodą. Jeszcze muszę poczytać na ten temat, czy to jest dobrze wszystko to zainstalowane, no bo jednak nie mam doświadczenia z dwutlenkiem węgla w wodowaniu i jego analizie. Ale to po prostu zamówiłem, no bo firma Arka akurat było w fajnej cenie i też to sobie dokupiłem. No i taki gadżecik, wiadomo, o proszę bardzo, 2,6 i 6. No już zbliżamy się do wyniku, który tutaj mamy. Tak wyglądają moje belki oświetleniowe Haigera, położone na szybie, tak aby rozbrysk wody i parowanie tej wody nie uszkodziło lamp. Żywotność ich będzie dłuższa, bo one nie są tak dobrymi lampami jak niektóre lampy, które są po prostu na wysokim APX-ie. Dlatego też trzeba uważać, żeby nie uszkodzić tych lamp przez głupotę. Ale wydaje mi się, że spoko. Tutaj te lampy mają 1600 lumenów jedna lampa, 3200 razem, 16 W. Nie, przepraszam, 24 W jedna chyba lampa bierze. Mocy ma także 48 W, 3200 lumenów. No nie jest to jakiś super porażający wynik lumenów na wat, ale już planuję dokupienie lampy jednej belki po prostu długiej na 60 cm. Skylight lub Chihirosa. Bardzo jestem skupiony na tym Skylightie naszym polskim, bo ma fajny współczynnik, tam jest 100 lumenów prawie, czy to nawet ponad na 1 wat. Także fajnie to wygląda.
No i w przyszłości, bo to akwarium będzie zmieniane na 240 litrów, więc dołożę drugą belkę i będzie dobrze. Czyli powiedzmy 1,20 m będzie akwarium, dwie belki po 60 cm będzie ok. Otóż spójrzmy na termometr. Mamy 2,6, 26,4. Wynik zbliża się do tego, który nasze termometry pokazują. Proszę bardzo. No dwa to już nie kłamią, prawda? I tutaj zbliża się wynik 30 już, no. W przecinku, no, trójeczka to już pasuje. Także wydaje mi się, że no ryby myślą, że będzie jedzenie, tak? To jeszcze nie wasz czas. Tu jest karmnik, ale czasami karmię ręcznie, czasami mrożonkami, czasami karmnik, jeżeli się gdzieś wyjeżdża, to wiadomo, automatycznie jest wszystko dopilnowane, tak aby rybki miały ciągłość. Jest w porządku. Polecam taki tani karmniczek. Dwa kupiłem po prostu przed wyjazdem na wakacje i zdały egzamin. No, myślę, że tu się dużo już nie zmieni w tej kwestii. Tutaj podskoczyła temperatura, ale już chyba na granicy czułości tego pierwszego miejsca po przecinku. To jest to dopuszczalne, nie ma problemu. Wystarczy, że tu sondę ruszę. Zobaczymy. Widocznie jest już blisko 26,2, ale no to o, skacze. Tak to wygląda. <clears throat> No i co? No możemy chyba dopuścić tą różnicę tutaj chińskiego urządzenia, taniego bardzo. To kilka euro. Zdaje się chyba 5 euro. Więc uważam, że jest to w porządku. 26,2. No i doczekaliśmy się temperatury podobnej jak na tym oto mierniku. To jest taki test na żywo. Może trochę chaotyczny, ale jeśli ktoś zastanawiałby się nad kupnem takiego oto termometru przyklejanego do szyby, uważam, że jest wart swojej ceny. Udowodnił to ten test. Pewnie za pół godziny będzie 26,1 i każdy będzie zadowolony. Aczkolwiek już mi się podoba, bo z tym wskazaniem ten termometr ostatnio był sprawdzany z naprawdę drogim termometrem, bardzo czułym, więc jest w porządku. Uważam test za zakończony. Pozdrawiam wszystkich akwarystów i uważam, że ten termometr godny jest kupna. A tu kosiarki w trakcie pracy. <laughs> Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia.